Ludzie odwracali się ode mnie plecami. Inni, mimo szczerych chęci, nie byli w stanie mi pomóc. Budda zostawił mnie z kwitkiem, na którym widniał napis: Radź sobie sam. Ciśnienie zaczęło sięgać zenitu. Czułem się jak zaszuty pies, którego zagoniono w kozi róg. Byłem rozdarty wewnętrznie. Mój wygląd i zachowanie nie zdradzały wielkiego boju, który toczył się w moim sercu. Dawniej gardziłem słowami innych, którzy ostrzegali mnie i starali się przemówić mi do rozsądku. Teraz jednak usilnie starałem sobie przypomnieć ich treść, aby uchwycić się ich jak tonący brzytwy. I nie pamiętam kiedy i w jakich okolicznościach to się stało, ale w pewnym momencie w drag świecie nie ma przyjaźni. Będąc ćpunem, możesz mieć wielu kumpli, ale przyjaciół wśród ćpunów nie znajdziesz. Każdy ćpun ci to powie.
Jak się masz?
Gdy jesteś na zgięciu i potrzebujesz trochę towaru, bo zaczyna cię nosić, kumpel, z którym jeszcze wczoraj dawałeś czadu, dziś potraktuje cię jak powietrze, jak śmiecia.
Nie ściemniaj, słuchaj.
Nie no, właśnie mało mam, mało.
Ty słuchaj, ale ja za moment od starej wezmę kasiurę i będzie na 2 litry.
No, no.
I 2 litry podzielimy się po pół.
No, no, no.
No to weź kopsnij troszeczkę, nie?
Nie, mało mam, mało mam, mało.
No weź nie ściemniaj, nie? Przecież pokiramy sobie. Ćpałeś moje? Ćpałeś? Nie? A to jak nie ćpałeś, to daj.
Dragi są jak zazdrosna żona, nie tolerują kochanek.
Boże! Boże, jak istniejesz, proszę cię. Proszę cię, zabierz mnie ze sobą albo mnie uratuj. Nie mogę dłużej normalnie tego... Nie mogę tego znieść. Wybacz mi, proszę cię, wybacz. Oddaję swoje życie Tobie. Niech się dzieje, co chce. Oddaję się Tobie. Tobie, Boże. Amen.
Dawniej gardziłem słowami innych, którzy ostrzegali mnie i starali się przemówić mi do rozsądku. Teraz jednak usilnie starałem sobie przypomnieć ich treść, aby uchwycić się ich jak tonący brzytwy. I nie pamiętam kiedy i w jakich okolicznościach to się stało, ale w pewnym momencie zacząłem czytać Pismo Święte. Początkowo nic nie rozumiałem, lecz z czasem zacząłem poznawać autora tej księgi i jego stosunek do mnie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Jak to wszyscy? Myślałem. Czy tutaj jest mowa również o mnie? Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy źle się mają. Panie, ale jestem ćpunem, grzesznikiem. Czy Ty jesteś w stanie kochać mnie takiego? Bóg zaś okazuje nam swoją miłość właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Przyjaciele ode mnie odeszli, rodzina mnie nie rozumie, choćby mnie opuścił ojciec mój i matka, to jednak Pan mnie przygarnie.
Kiedy powoli zacząłem wychodzić na prostą, postanowiłem zadbać o swoje ciało, powrócić do formy fizycznej, którą utraciłem z wiadomych powodów. Zacząłem uprawiać sport, ćwiczyć siłowni, biegać, zacząłem zdrowo się odżywiać, a to wszystko w myśl hasła w zdrowym ciele, zdrowy duch. Dawniej myślałem, że chrześcijaństwo to religia dla leniuchów i darmozjadów, którzy zamykają się w klasztorach, licząc na jałmużnę. Mój pogląd na ten temat zmienił się, gdy przeczytałem w Piśmie Świętym słowa: kto nie pracuje, niech też nie je. Te słowa mnie oskarżały, ponieważ byłem bezrobotny, a jeść potrzebowałem. Długo się nie zastanawiając, poszłem do pracy. Nie zarabiałem kokosów. Praca, której się podjąłem, nie należała do najlżejszych, ale przynajmniej zacząłem żyć na własny rachunek. Dobry Boże, dziękuję Ci za przemiany. Bardzo Ci dziękuję, że zmieniasz moje życie. Gdy oddałem je Tobie, nie do końca wierzyłem, że coś może się zmienić. Ale Ty mnie nie zawiodłeś. Proszę Cię, pozwól, abym nadal chodził z Tobą Twoimi drogami. Jesteś moim wyjściem. Amen.